Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Zaczynamy, kochani, kolejny vlog ogrodniczy, na który już teraz serdecznie zapraszam. No i zaczynamy, kochani. Zaczniemy sobie może od fasolki. Fasolka super pięknie rośnie. Powiem Wam, już niektóre pozbierałam, a jeszcze tutaj widzę i sobie powybieram, bo jeszcze są tutaj już fasoleczki takie duże. Zobaczcie, i żółta, i zielona. Już ostatnio zbierałam, no ale następne już są. Więc można sobie pozbierać. Ale powiem Wam tak, tutaj miałam koperek posadzony obok tej fasolki. No i niestety tutaj mi zniknął, czyli już mi to coś tutaj zjadło. Tutaj troszeczkę koperku zostało i tutaj miałam cały rządek, a tu niestety już to... Ale był, wszędzie wyszedł, tylko widzę, że tutaj jest po prostu zjedzony. Myślę, że przez ślimaki, bo znowu mamy pogodę taką deszczową. Troszkę popadało, nawet dość dużo popadało. I mamy dzisiaj chmury. No i kochani, wejdziemy sobie do folii za chwilkę i Wam pokażę, co tutaj się znowu stało. Tu Wam jeszcze pokażę, jak pięknie znowu kwitnie kwiatuszek dla motylek. I tutaj takie malutkie też zakwitają, takie choćby dzwoneczki.
Tutaj mam awokado. Awokado też super rośnie, już jest, zobaczcie, prawie jak moja dłoń tutaj. Fajnie, ale długo musieliśmy czekać na nie. Tutaj, kochani, rozsada. Zawsze sobie ją wyciągam tutaj na dwór, żeby już też troszkę się hartowała. No i mamy kapustę pekińską. W drugiej doniczce już też dwie sadzonki. Tutaj mamy również dwie. Tutaj jest jedna maleńka. To jest ta inna odmiana. No i sałata. Tutaj nam sałata jeszcze wyrosła i tutaj mamy trzy sadzoneczki. W każdej doniczce mam po trzy nasionka, więc zobaczymy, czy wszystkie wyjdą. Tutaj widzę już coś maleńkiego, też się zaczyna i tutaj. To jest ten burak liściowy, mi się wydaje kolorowy. Tak, kolorowy. Zobaczymy, jakie kolorki wyjdą. A teraz, kochani, wchodzimy do tunelu foliowego. Wczoraj Wam opowiadałam również o tym ogórku, którego poobcinałam, który jest no chory. No ale cały czas ma pełno kwiatuszków i zawiązuje owoce. Ogóreczki są. Zobaczymy. Dzisiaj go będę pryskać właśnie wodą z drożdżami. Ale martwi mnie, kochani, to, że bataty, które tak pięknie rosną, znowu zaczynają też coś mieć. Zobaczcie, liście też się robią takie żółtawe, jak wcześniej na ogórkach. Czyli nie wiem, czy też to tutaj nie przeszło z tych ogórków. I te większe sadzonki, zobaczcie, też mają takie żółte plamy. A jak odwrócę, no to uwidzę też takie malutkie robaczki, które po tym chodzą. Zobaczcie. I tak mi się wydaje, że to jest ten przędziorek, taki pasożyt, którego właśnie trzeba opryskać. Boję się, że mi się te bataty po prostu popsują, a tak pięknie tutaj rosną. Te malutkie, znowu mam jakieś takie podziurkowane, zobaczcie. Tutaj również. A były tak piękne, więc coś mi tutaj to zjada. Nie wiem, czy to ślimak nadjadł, czy po prostu też już te małe żółte robaczki. I zobaczcie, tutaj też są wszędzie takie właśnie ślady. Niby bataty rosną, bo już są naprawdę tutaj duże, pnącze. Zobaczcie tutaj, tutaj już jest prawie na samą górę tyczki. Się tak rozwinęły. No ale też je muszę opryskać. Też tymi drożdżami. Boję się już o tego arbuza. Też ma takie przebarwienia. Nie podobają mi się one.
I chyba wszystkie po prostu, wszystkie razem opryskam. I właśnie tego ogórka i arbuz. Jak na razie nie widzę nic na pomidorach. Mam nadzieję, że pomidorki mi dojrzeją do końca. Będą udane. Tutaj mam czerwone, zaraz sobie pozbieram. No a teraz jeszcze Wam pokażę ogóreczki, które pięknie sobie rosną, rozwijają się. Są już bardzo, bardzo duże. Szybko wykiełkowały, wszystkie nasionka wyszły. No i jeszcze Wam, kochani, pokażę, co tutaj w tej folii znowu mi weszło. I tutaj w tym miejscu, co sobie posadziłam buraki <laughs> niedawno, przedwczoraj. Tutaj znowu mi wszedł kret. Zobaczcie, kopiec kreta tutaj zrobił, albo jakaś nornica. I normalnie mi się już tutaj podkopuje, to jest niemożliwe. Trzeba non-stop walczyć z jakimiś, jak nie gryzoniami, to chorobami. I nie można się cieszyć z warzyw, upraw, tylko po prostu się trzeba ciągle martwić o to, czy te owoce dojrzeją do tego czasu, czy ich tutaj coś nie zje, czy znowu nie wpełzną ślimaki, jak to po takich pogodach deszczowych. Po prostu ogródek cieszy, ale też również i martwi. Kochani, dzisiaj znowu było ostre cięcie pomidorów. Powiem Wam, że dużo ich powycinałam, bo nie chcę, żeby mi się ta choroba z ogórków przeniosła również na pomidory, więc wolałam je już troszkę przyciąć, nawet dość mocno, żeby te liście jednak się nie stykały z ogórkami, no i żeby się ta choroba nie przenosiła. Pomidorki poprzycinane bardzo, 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 ale teraz już ino czekamy na zbiory. Nie chcę, żeby jeszcze teraz, póki już one są naprawdę duże, jakaś choroba je dopadła i żeby mi też się po prostu popsuły. Ale i tak będę pryskać tą wodą z drożdżami, a później jeszcze spróbuję tą wodą z mlekiem. Jeśli nie pomoże i nie zejdą z tych batatów właśnie te ślady i te małe, żółte potworki, no to będę musiała jakiś inny preparat poszukać na to. A to, kochani, moje dzisiejsze zakupki w sklepie warzywnym. Oto pomidorki i cukinie. Nie trzeba chodzić do sklepu, kochani, jeśli ma się swój ogródek i swoją folię, swoją uprawę jakichś warzyw. Zawsze cieszy zbiór. No i ja dzisiaj sobie zbieram cukinię, no i pomidorki. Pomidorki są różne, ale powiem Wam, te właśnie bardzo czerwone, one mają taki smak bardzo malinowy, bardzo fajny, bo te nie są już takie, one są bardziej takie twardsze i takie bardziej pomarańczowe.
Nie są już tak dobre właśnie jak te mniejsze, ale takie bardzo mięciutkie, soczyste, malinowe właśnie. Dzisiaj pomidorki na kolację, a jutro cukinia będzie na obiadek, moja ulubiona. Zapraszam do oglądania i jak zawsze opowiem Wam, jakie zmiany zaszły w tunelu foliowym, w mojej rozsadzie, no i co się ogólnie dzieje w moim ogrodzie. Zaczynamy od właśnie malutkich sadzonek. Zobaczcie, coraz więcej już wychodzi. Mamy już tutaj sałatki. Trzy sadzoneczki sałatek już śmiało sobie tutaj rosną. Tutaj mamy również jedną dużą sadzoneczkę, ale dwie małe już też wychodzą. Burak liściowy również, powiem Wam, super wychodzi. Jak również tutaj. Tutaj nawet więcej mi się wysiało, widzę. Mam tutaj dwie sadzoneczki i tutaj dwie, czyli cztery. Pietruszka liściowa niestety nic. Za to kapusta pekińska już jest coraz ładniejsza. Mamy tutaj trzy sadzonki, wszystkie wyszły. Tutaj mamy dwie, jeszcze nam tutaj jedna nie wyszła. Tutaj druga kapusta pekińska, również wyszły dwie, tutaj jedna. Cebulka siedmiolatka niestety nic nie wyszło, ale za to kiwano zaczyna, kochani, kiełkować. Tutaj jest malutka sadzoneczka, czyli coś będziemy mieli. Będziemy testować ten owoc, bo jeszcze go nigdy nie jadłam. Nie wiem, jak on smakuje. No i chmurki na niebie są, powiem Wam, już się ochłodziło. Dzisiaj już jest zaledwie dwadzieścia parę stopni. Upały się skończyły. No, nie wiem, czy to tylko takie chwilowe, kilkudniowe, czy po prostu już sierpień zaczyna być chłodnym. No i wchodzimy sobie do folii. No i zobaczcie, ogórek dalej jest. Na razie się choroba bardziej nie, nie atakuje. Tu jest jeden liść taki troszkę osłabiony, ale ogórek cały czas nowe kwiatuszki wypuszcza i nowe ogóreczki. Malutkie są, bo małe. Zobaczymy. Na razie mam nadzieję, że może nie jest tak najgorzej jeszcze z tym ogórkiem. Tutaj zobaczcie rzodkiewki. Z rzodkiewki już coraz większe. Niedawno były posadzone, naprawdę, a już są super. Ale jak zauważyłam, to tak, one były wszystkie wysiane w jednym dniu, ale zobaczcie, jakie te y, nasionka są różne, bo niektóre sadzoneczki są naprawdę duże, a tutaj na przykład jest maluteńka. Z tej samej paczki, a zobaczcie, maluteńka. Tutaj Ogromna, można powiedzieć, dużo, dużo większa. Czyli te nasionka są też różne. Niektóre się trafią właśnie takie duże, no i sadzoneczki są duże. A nieraz takie jak tutaj na przykład, też takie troszkę marne nasionko. Zobaczymy, co to będą za kolorki tych rzodkiewek, no bo to są te właśnie kolorowe. I czy są warte y, kupienia te nasionka, to nie wiem, bo mam je pierwszy raz i będę testować, czy one naprawdę są smaczne, te rzodkiewki. A tutaj, kochani, imbir. I powiem Wam, tu jest ta jedna sadzoneczka, a tutaj druga, taka maluteńka, maluteńka puszcza. Ja sobie wtedy imbir przecięłam na trzy części. Powinny wyjść trzy sadzoneczki. Zobaczymy. No, tu jest taka maluteńka, ale zaczyna puszczać już listki. Tu jest większa, no i czekamy jeszcze na trzecią. Tutaj sobie wcześniej posadziłam buraki. Na razie nic, muszę tu podlać, ale widzicie, tutaj mi chodzi jakiś kret albo nornica i ciągle mi tutaj podkopuje tunele. No a tutaj arbuz. Powiem Wam, arbuz yy, o dziwo jest zdrowy. Nic go nie, nie poraziło od tego ogórka. Taką mam nadzieję cały czas. Ale pokażę Wam, jak dużo, dużo zaschło kwiatuszków, czyli zobaczcie, jak dużo kwiatków nie zostało zapylonych i one, one usychają. O, widzicie? Suche. Teraz to muszę wszystko pozbierać, bo są po prostu suche kwiatuszki, nic z tego już nie ma. Nie są zapylone. Dużo tego jest. Dlatego uważam, że folii powinniśmy zapylać na swoją rękę, no bo te pszczółki nie zawsze tutaj wlecą, czy motyle, czy jakieś inne owady, które nam zapylą właśnie te owoce, które są w folii. Jest troszkę arbuzków, zaraz Wam pokażę. Nie są jakieś takie ogromne, zobaczcie tutaj. Tu jest arbuzik jeden. Naliczyłam, to chyba jest ich cztery. Na taki wielki, wielki właściwie dwie sadzonki są tu. Tu jest również. I jeszcze tam z tyłu też jest jeszcze sadzoneczka. No może gdzieś tam jeszcze w środku, między liściami. O, tu jeszcze jest też również. No to mamy cztery. No kwiatuszków jest jeszcze dużo. No ale wiadomo, jak ich nie zapylą owady, no to nie będzie z tego nic, tylko zasuszone listki. Arbuz się tutaj pnie, powiem Wam, do góry. Super. Tutaj też są zasuszone. Muszę to wszystko poobrywać.
No i dzisiaj troszkę pracy jest w folii. Tu Wam jeszcze pokażę, kochani, ogóreczki, jak rosną. Jeszcze na razie je trzymię, nie będę ich przesadzać, aż troszeczkę wypuszczą więcej listków. Ten tutaj zaczyna mieć taki środek, już nowy listek. Na razie zostaną. Tutaj również wszystkie trzy pięknie rosną. Pomidorki jak pomidorki. Teraz czekamy już tylko, aż się zaczerwienią. No i bataty. Bataty. Nie wiem, czy im nie brakuje jakichś witamin, czy ich nie muszę nawieźć jakąś właśnie nawozem, bo te listki mają właśnie jakieś takie, choćby miały za mało witamin. Tu mam jakieś pogryzione, coś mi tutaj pogryzło. A tutaj mój kochani bananowiec. Pięknie sobie rośnie. Po prostu super. A co dzisiaj w planach, kochani? Co dzisiaj będę robić w folii? Mam taki plan, żeby sobie tutaj tą ścieżkę, po której chodzę, wyłożyć yy, korą, bo po prostu tutaj zawsze mi ta woda spływa, a jednak kora ją troszkę yy, powstrzymie od spływu. Mam tutaj troszkę nierówno i po prostu ta woda, jak podlewam tutaj roślinki, ona mi spływa tutaj na ten chodniczek, na te przejście i zatrzymuje się więcej na chodniku niż tutaj powinna być przy tych roślinkach. Więc dzisiaj mam troszkę pracy. Zabieram się troszkę za wyrównanie tego chodnika, po którym się chodzi, no i wysypania go yy, korą, taką sosnową korą. No i mamy, kochani, ścieżkę zrobioną w tunelu foliowym, wysypaną korą sosnową. No i jak wchodzimy, kochani, do tego tunelu, to się czujemy, jakbyśmy byli w lesie. No po prostu zapach jest niesamowity. I ta kora właśnie też będzie powodować to, no, że woda nie będzie tak spływać, no i będzie też również trzymać wilgoć. Oraz myślę, że ślimaki się tak nie pokażą szybko, bo będą miały troszkę utrudnione. No i jeszcze pokażę Wam, kochani, paprykę, bo w końcu są papryczki, pojawiły się dwie takie duże, zielone i jeszcze tutaj kwiatuszki są, jeszcze kwitnie, więc myślę, że jeszcze coś będzie. Tu jest jeszcze, a nie, to jest, no dwie, właściwie są dwie papryczki, ale to jest odmiana żółta, więc muszą nam tutaj ładnie się zażółcić, no i będziemy kosztować.
Ale powiem Wam, tutaj miałam w folii trzy papryczki i tylko ta jedna owocuje, bo te dwie, dwie pozostałe są w marnym stanie. Przeważnie je zjadały ślimaki. Nie ma się czym chwalić. Zobaczcie, tu jest jedna bardzo licha. Też miała być żółta. I tu jest jeszcze jedna, ta z przodu, ale też jest ciągle zjadana przez ślimaki. Ta miała być odmiana czerwona. Niby ma tutaj kwiatuszki, ale małe pączki dopiero. Czy coś z tego będzie, to nie wiem.